Poltergeist – Świat duchów, audycja Grzegorza Tarczyńskiego.
Witam Państwa, nazywam się Grzegorz Tarczyński. Pragnę powitać wszystkich serdecznie w mojej nowej audycji pod tytułem Poltergeist – Świat Duchów. Jak sama nazwa wskazuje, jej tematem będzie poszukiwanie dowodów na to, co się dzieje z ludźmi po śmierci. Będziemy poruszać różne tematy, niekiedy niezwykłe, niekiedy straszne, ale zawsze ciekawe. Muszę Wam powiedzieć, że powszechne wierzenia i dostępne materiały na temat zjawiska duchów nie zawsze oddają nam sens tego zjawiska. Dlaczego? Dlatego, że jest ono bowiem bardzo zróżnicowane. Zagadnieniem świata zmarłych zajmuję się prawie od zawsze. W Poltergeistie będę starał się odpowiadać na najważniejsze pytania i zagadnienia. Przypominam, że wszyscy, którzy chcą podzielić się ze mną swoją historią, mogą śmiało pisać do mnie na serwis idem per idem, to jest www.ipi-x.tk. Pierwszy odcinek chciałbym poświęcić kwestii tego, czym są duchy. Na sprawę spójrzmy z kilku punktów widzenia. Przejdźmy może najlepiej do krótkiego przeglądu rodzaju duchów. Czym jest zatem duch? Każdy z nas nieraz się pewno zastanawia. Trudno powiedzieć. Każdy ma w tej kwestii inne zdanie. Może dobrze, może i źle. Według mnie dobrze. Po latach doszedłem do wniosku, że definicja mówiąca, że to świadoma cząstka pozostała po człowieku po śmierci i próbująca skontaktować się z żyjącymi, jest tylko po części prawdziwa. Są bowiem takie przypadki, kiedy za manifestację duchów odpowiadają zupełnie inne zjawiska. Spotykałem się też z różnymi historiami, w których ludzie byli przekonani, że ich dom zamieszkują duchy, albo że kontaktują się z nimi zmarli bliscy. Większość z nich była przekonanych, że istnieje niewidzialna nić między tym, tamtym światem i zmarli, fakt, mogą niekiedy komunikować się z żyjącymi, czasami przez zwykłe stuknięcia lub wizje senne, a czasem nawet poprzez materializację, które występują rzadko, ale jednak są. Mówiąc o duchu, mamy najczęściej na myśli wieczną, inteligentną część człowieka, która jest w stanie przetrwać śmierć ciała fizycznego. Ludzie wierzący w życie po śmierci twierdzą, że po śmierci wkraczamy w inny wymiar bytowania. Dostajemy się do innego świata albo odradzamy się w nowym wcieleniu. Z jakichś jednak powodów duchy niektórych osób zostają uwięzione na ziemi.
Dlaczego tak się dzieje? No właśnie. Oczywiście istnieje wiele innych filozoficznych definicji ducha. My zajmiemy się jednak tym zjawiskiem z punktu widzenia parapsychologii i postaramy się wyjaśnić, jak to się dzieje, że niektórzy widują zjawy zmarłych. Duchy pokutujące to te spotykane najczęściej. Powszechne opinie mówią, że to osoby, które nie załatwiły swoich ziemskich spraw, albo też nie chcą rozstać się z życiem doczesnym. W parapsychologii duchy pokutujące to wszystkie te, które ukazują się w miejscach, z którymi były związane za życia. Każdy z nas słyszał na pewno historię o nawiedzonym domu lub zamku, w którym pojawia się dawny mieszkaniec. Duchy pokutujące pojawiają się w miejscach, gdzie dochodziło do wypadków lub śmierci. Tak się dzieje najczęściej. Zilustruję to może Państwu przykładem z mojego archiwum. Kilkanaście lat temu w miejscowości Lusłowice koło Częstochowy miało miejsce bardzo dziwne zdarzenie. Były dyrektor tej szkoły, który wychodził wieczorem z budynku, zauważył w korytarzu zjawę mnicha w kapturze, który wchodził po schodach. Na miejscu zdarzenia udaliśmy się razem z radiestetą Pawłem Łowickim. Jak udało nam się ustalić z badań, w średniowieczu w pobliżu właśnie szkoły znajdował się klasztor, po którym już dziś nie ma śladu. Dlaczego mnich nawiedzał szkołę? Tego nie wiadomo. Jednak coś trzymało go w tym miejscu. Inny częsty typ materializujących się duchów to zjawy seansowe. Seans spirytystyczny jest jakby rodzajem specjalnej procedury, kiedy duch przemawia lub objawia się dzięki medium, czyli osobie o szczególnych zdolnościach do kontaktu z tamtym światem. Z tamtym światem, no tak to ujmijmy. W internecie każdy może znaleźć sobie zdjęcia duchów seansowych wywoływanych choćby przez Franka Kluskiego, najsłynniejsze przedwojenne polskie medium. Duchy na seansach Kluskiego przybierały różno, często zdumiewające formy. Były wśród nich zjawy zwierząt czy duchy mówiące w innych językach. Seansowe duchy powstają z substancji zwanej ektoplazmą, która ma być produkowana przez medium. To na razie tyle. Do seansów spirytystycznych na pewno wrócimy. Kolejny typ duchów to poltergeisty, tak jak nazwaliśmy tą audycję. Poltergeisty, nazywane czasem chochlikami. Generalnie słowo poltergeist pochodzi z języka niemieckiego. Oznacza hałaśliwego ducha. Są to duchy objawiające się poprzez poruszanie przedmiotów, czasami ich niszczenie, wpływanie na otoczenie, czy nawet ataki na ludziach. Wszyscy słyszeliśmy o przypadkach, kiedy w rzekomo nawiedzonych domach dochodziło do przysłowiowej demolki. W powietrzu latały przedmioty, zapalały się światło, czy też niegdyś były sytuacje, gdzie wybuchały pożary. Twierdzono wtedy, że musiał to robić rozzłoszczony duch.
<laughs> Lecz czy to prawda? Nie do końca. W wielu przypadkach poltergeist to nic innego jak siła, która manifestuje przez żywych ludzi. Mogą oni mimowolnie generować moce psychokinetyczne, które wpływają na otoczenie. Typowym przypadkiem jest historia Joasi G. z Sosnowca, która uwalniała siły powodujące masowe zniszczenie wokół. Jej historię opisano w słynnej książce Nieuchwytna siła. Myślę, że wielu was nią czytało. Są jednak i takie duchy, właśnie te poltergeisty, które wykazują się inteligencją. W domach przez nie zamieszkałych pojawia się hałasy, samoistne poruszanie się przedmiotów, a nawet ataki na ludzi. Ale to sprawa na oddzielny program, który na pewno poruszymy. Istnieje też jeszcze jedna kategoria, którą nazwałbym duchami komunikującymi się. Tego typu byty najczęściej próbują kontaktu z żyjącymi za pomocą właśnie różnych metod, od transkomunikacji EVP do pisma automatycznego, aportów głosów objawień. Oprócz tego istnieje spirytystyczna klasyfikacja duchów. Wszystkim, którzy nie wiedzą, przypomnę, że spirytyzm to rodzaj ruchu religijnego opartego o zainteresowanie właśnie duchami. Ma on jednak odmienny charakter od tego, o czym dziś wam mówiłem. Jak powiedziałem na początku, świat duchów jest bardzo skomplikowany. Dla wielu z was może być niezrozumiały. W kolejnym odcinku zajmiemy się właśnie metodami kontaktu z zaświatami. Zawsze możecie kontaktować się ze mną, pisząc na adres, który podałem wcześniej organizacji Idem per Idem, czyli www.ipi-x.dk. No i tak wydaje mi się, że będzie najlepiej. Oczywiście wiele zgłoszeń, jeżeli będziecie chcieli zostać anonimowymi, takimi też zostaniecie, to wam obiecuję. I co jakiś czas w programie będę prezentował najciekawsze opowieści, a także przypadki, z którymi zetknąłem się przez wiele lat, praktykując właśnie spirytyzm. Drodzy Państwo, ja dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, życie jest snem, a śmierć przebudzeniem.
Produkcja i realizacja Portal Infra www.infra.org.pl.